Rodzimy się z krzykiem, dorastamy w buncie. Tu przez całe życie po grząskim stąpamy gruncie w przód. Pewnie trzeba stawiać każdy następny krok, tak żeby w tyle tu nie pozostawać, albo co gorsza zepchniętym w bok. Twardo stąpać po ziemi i nigdy się nie poddawać. Umieć życie docenić, nie bazując na jego wadach. Szybko podnieść się z ziemi wtedy, kiedy upada. Szczęśliwie urodzeni jesteśmy, wszystko się poukłada. Zawsze mocno wierzyć, że marzenia nam się spełnią. Myśleć pozytywnie należy, wszystko przede mną jeszcze. Broń Boże, nie zazdrościć nigdy nikomu niczego. Trzymać się pionu, nie schodzić poniżej poziomu swego. Miałeś niefart, dzieciak, nie ma biedy, keep your head up. A siły używaj tylko wtedy, kiedy trzeba. Szanuj ludzi naprawdę i nie bądź pseudoprawilny. Czas ich obudzi, przed Bogiem to oni będą winni, będą winni.
Ostrożnie stawiam kroki, łatwo tu paść. Bagno, które w dół ciągnie. Im dłużej żyję, tym więcej widzę ja. W ludzkich sercach fałsz rośnie. Więc stawiam kroki ostrożnie. I wiem, że nigdy nie zabłądzę.
Miałem przyjaciela, dziś go już nie ma tu ze mną. Możesz mi wierzyć, że był to przyjaciel, za którym wszędzie chodziłem w ciemno. Sercem i duszą oddany w ogień za niego. Dziś z perspektywy czasu mówię sobie, nie ma tego złego. Niektórych już nie ma i dobrze, ich gadka mi zbrzydła. Pomagają publicznie, po cichu podcinają skrzydła. I prędzej czy później każda skórę się doigra, bo stoję za prawdą murem, a prawda zawsze wygra. Los bywa przewrotny, każdy obiera swój kierunek. Olać lukrowany fałszem medialny wizerunek. Robić swoje, być w porządku dla swoich warunek. Pamiętać, że za wszystkim stoi szacunek. Wbijam w tych słabych, co w drodze do sławy wbijają w zasady, tuszują swoją do świata nienawiść i wchodzę na bit, by zabić w nich zawiść i pętlę im na szyję wsadzić i sprawić, by zawiśli.
Ostrożnie stawiam kroki, łatwo tu paść. Bagno, które w dół ciągnie. Im dłużej żyję, tym więcej widzę ja. W ludzkich sercach fałsz rośnie. Więc stawiam kroki ostrożnie. I wiem, że nigdy nie zabłądzę. Ostrożnie stawiam kroki, łatwo tu paść. Bagno, które w dół ciągnie. Im dłużej żyję, tym więcej widzę ja. W ludzkich sercach fałsz rośnie. Więc stawiam kroki ostrożnie.
I wiem, że nigdy nie zabłądzę. Oh, oh, na, na, no. Oh, yeah, yeah. Oh, oh, oh.